Żeby francuski nuclear sharing miał jakiekolwiek znaczenie, musiałoby to wyglądać następująco.
Sens.
Francuskie samoloty musiałyby stacjonować w Polsce. Na polskich lotniskach te bomby musiały być liczne i z bardzo liberalnym zabezpieczaniem tego. To znaczy polski technik na lotnisku miałby fizyczny dostęp do tych bomb i mógłby podczepić, jakby się uparł, kłódkę <laughs> rozbić tak przysłowiową, jakby się uparł, to byś tam dostał. Musiałaby być deklaratywna polityka francuska taka, że jest bardzo liberalny nuclear sharing i kto wie, Polacy musieliby werbalnie mówić, że są takimi samymi wariatami jak w czasie Powstania Warszawskiego i Powstania Styczniowego, że nawet jak dorwą jedną bombę, to ją zrzucą. Innymi słowy, po raz pierwszy Powstanie Warszawskie i Styczniowe nam wtedy posłużyłoby, bo w kalkulacji ryzyka Rosjanie pomyśleliby sobie, kurde, skoro oni robili Powstanie Warszawskie Styczniowe, to może i zrzucą jedną bombę, bo są takimi wariatami.
Tak. Strategia straceńca. Tak.
Tak? I jeszcze francuscy żołnierze musieliby stacjonować na Ukrainie na linii rozgraniczenia, po to, żeby umierali jako pierwsi, żeby Rosjanie mogli pomyśleć, że cholera, ci Francuzi może dadzą nam użyć tej bomby, bo się tak zdenerwują, jak będą umierać.